Cześć, w dzisiejszym filmie zobaczycie tier listę ćwiczeń na klatę. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Wyciskanie sztangi na ławce poziomej. Typ: wielostawowe, wolny ciężar cel, masa, siła klatki, głównie część środkowa. Mocno angażuje też tricepsy i barki, przedni akton. Wyciskanie na klatę ląduje na tier S. Wyciskanie hantli na ławce poziomej. Typ: wolny ciężar, większy zakres ruchu cel, hipertrofia klatki, stabilizacja. Świetne do dobicia klatki po sztandze, większy zakres równa się większe rozciągnięcie równa się więcej bodźca. Wyciskanie hantli na ławce poziomej ląduje na tier A. Wyciskanie hantli na ławce skośnej w dół, decline. Typ: wolny ciężar cel, dolna część klatki. Często pomijane, ale bardzo skuteczne na dolne włókna klatki. Waga łatwiejsze mechanicznie, zwykle podniesiesz tu więcej niż na płaskiej, a wyciskanie sztangi na ławce skośnej w dół ląduje na tier B. Wyciskanie sztangi na ławce skośnej, incline. Typ: wielostawowe, wolny ciężar cel, górna część klatki. Kluczowe ćwiczenie, jeśli chcesz pełną, wypchaną klatę. Ciskanie na ławce skośnej ląduje na tier A. Pullover, przenoszenie hantla za głowę. Typ: izolacja, stretch cel, rozciągnięcie klatki, trochę grzbiet. Ciekawe ćwiczenie, działa jednocześnie na klatkę i mięśnie pleców. Świetne na mobilność i rozciągnięcie mięśni po ściśnięciu. Ale nie zbudujesz tym wielkiej klaty, traktuj jako uzupełnienie. Przenoszenie hantla za głowę, pullover, ląduje na tier A. Pompki. Typ: masa ciała cel, wytrzymałość, aktywacja klatki. Dobre na start lub jako uzupełnienie. Można progresować, pompki z obciążeniem, na poręczach, diamentowe, szerokie itd. Pompki lądują na tier B. Dipy na klatkę. Typ: masa ciała, wolny ciężar cel, dolna część klatki, triceps. Jedno z najlepszych ćwiczeń na dolną klatkę, jeśli robisz z pochylonym tułowiem. Można dodać ciężar, mega progresywne. Tier B dipy lądują na tier A. Butterfly pec deck, maszyna. Typ: izolacja cel, środek i pełne napięcie klatki. Super do czucia mięśnia i maksymalnego napięcia. Butterfly pec deck ląduje na tier C. Rozpiętki na ławce poziomej. Typ: izolacja cel, rozciągnięcie i skurcz klatki.